A ja bym Was bardzo chciała przestrzec przed tym, żeby jednak nie jeść w takich momentach, w których jesteście skupieni na czymś innym.
Zdecydowanie jest za mało ryb i białka roślinnego. Pamiętajcie o tym.
Możecie próbować robić go samemu i prażąc sezam na patelni, ale to jest y, wyższa szkoła jazdy.
Zresztą to przypomina pastę, ale nie jest taka wysuszona. Dzięki temu, że dodajemy wody z zalewy.
Jasne. Dzisiaj będziemy dla Was przygotowywać hummus po naszemu, czyli taki trochę bardziej ograny na propłodnościowo z dodatkami. Pyszny.
Dzień dobry!
Dzień dobry! Co za synchro.
<laughs> Dzisiaj poznacie coś, co może wjechać na wasze stoły i talerze. Jak oglądacie Netflixa, sięgacie po niezdrowe przekąski i zastanawiacie się, okej, co by tutaj zdrowego zrobić.
Tak, wszędzie w tym miejscu, gdzie chciałoby się coś hapsnąć. I najczęściej hapsało się wcześniej coś niezdrowego, a my Wam dzisiaj pokażemy, co można sobie hapsnąć na zdrowo.
Zawsze staramy się, aby w naszych dietach znajdowały się takie zdrowe haps, hapsowniki. Dzisiaj podzielimy się dla Was, specjalnie dla Was, czymś, co mam nadzieję skradnie Wasze serduszka.
Żeby nie było już tak tajemniczo, zdradźmy, co robimy.
Hummus po naszemu.
Dzisiaj robimy hummus po naszemu, czyli taki propłodnościowy z dodatkami.
Ja zaczynam od y, zajęcia się ciecierzycą. Y, ciecierzycę możecie sobie u, używać do tego przepisu gotowaną, y, czyli taką surową, y, nie z zalewy. Y, my tutaj mamy taką z zalewy, czyli jej już nie trzeba gotować. Wrzucamy sobie...
I jest to po prostu szybsze, wiecie. Jak macie czas, żeby ugotować ciecierzycę, to jasne, możecie to zrobić, ale ta z zalewy też jest okejką. A ja w międzyczasie na tej desce będę sobie kroiła wszystkie te warzywa, które tutaj widzicie, w takie słupki, czyli w takie raczej grubsze paseczki, które będą nam służyły do tego, żeby ten hummus sobie nimi nabierać zamiast chleba.
Dobra. Do ciecierzycy dodamy y, czosnek. Ja uwielbiam czosnek. Przyciśniemy go przez praskę. Ty, Zosinku, lubisz czosnkowe, czy raczej takie...
Właśnie teraz się zastanawiam, czy odpowiedzieć, czy uwielbiam czosnek w ogóle, czy uwielbiam czosnek w humusie.
Ja, ja uwielbiam czosnek.
Yy, no jasne, tylko to jest zawsze, wiecie, takie problematyczne, bo jak, nie wiem, jak bardzo hojnie nas chcesz obdarzyć tym czosnkiem teraz, ale jak trzeba wyjść do ludzi po takich czosnkowych daniach, to zawsze mam taki opór jednak, czy gumy to dźwigną w żucie.
Całe szczęście wychodzisz głównie do mnie, to <laughs> mi to nie przeszkadza.
Bo ty go kochasz, jasne. Yy, wiecie, co ja wam jeszcze chcę powiedzieć, bo tak sobie myślę, że zaczęłyśmy o tym Netflixie, że to będą takie zajadacze do Netflixa, a ja bym was bardzo chciała przestrzec przed tym, żeby jednak nie jeść w takich momentach, w których jesteście skupieni na czymś innym. Bo zawsze robimy to na takiej, wiecie, nieświadomce i mm, nam się tak wydaje, ale badacze postanowili to zbadać i mądrzy ludzie stwierdzili, badając takich właśnie zajadaczy przed telewizorem, przed Netflixem, i okazało się, że ci ludzie, którzy jedzą, oglądając na przykład serial, na którym się skupiają, zawsze zjedzą więcej. Więc tak sobie żartujemy z tym Netflixem, Ale jak będziecie go oglądać, to po prostu jedzcie świadomie. O tak bym powiedziała. Dobra?
Bo prawda jest taka, że tak, że jak sobie postawimy talerz, yy, oglądając nie tylko Netflix i nie wiemy, o kurczę, zjadłam to?
Żeby nie... To po prostu nie? Patrzę, jest akcja. Ona mnie wciągnęła.
Tak.
On zaraz go po prostu zabije. I okazuje się, że zdrowe czy niezdrowe przekąski kończą się szybciej niż moglibyśmy przypuszczać, więc uważamy na to, okej? Po prostu staramy się jeść świadomie. Tak właściwie posiłek powinien być taki, wiecie, do szpiku kości kontemplowany, żebyście myśleli o tym, skupiali się na tym, jakie czujecie smaki, przeżuwali. W ogóle tak powinno się przeżuwać, wiecie, że jak wam się zdaje, że już możecie połknąć, to powinniście jeszcze tam hapsnąć, kilka razy to przegryźć. Także bardziej się skupiamy na tym, co jemy.
Dobra.
Ale jako na przykład taka imprezowa, my jesteśmy bardzo imprezowe w tej edycji.
Nie, no my po prostu tu wychodzi, że imprezujemy cały czas.
<laughs> Ciągle. Albo wiesz, albo dusza po prostu tak dąży do tego, czego mało ostatnio.
Ze znajomymi.
Może. W każdym razie na imprezce możecie podać taki hummus.
Ja na imprezce ze znajomymi. Jak przychodzą do was znajomi, to y, jest to fajna przekąska.
Ania ćwiczy bicki przy czosnku, a ja bym wam chciała powiedzieć, tak tutaj też kroję patrząc na was, yy, chciałabym wam jeszcze powiedzieć, że oprócz tego, że to jest zdrowa przekąska i jak najbardziej do tego zachęcamy, żeby właśnie jeść raczej takie rzeczy, to yy, wiecie, że to jest białko roślinne, którego wy tak jak ryb jecie zdecydowanie za mało.
Właśnie czosnek. Dobra, mamy to.
Yy, a jeśli będziecie jeść go w proporcji jeden do jednego z tym białkiem zwierzęcym, białko zwierzęce, czyli teraz myślicie o mięsie, o twarogu, o jogurcie, yy, to okazuje się, że wtedy wasza owulacja będzie występować częściej.
Mhm.
Także o takie roślinne rzeczy jak najbardziej pożądane są.
Tak, zdecydowanie jest za mało ryb i białka roślinnego. Pamiętajcie o tym.
Dlatego to robimy dla was.
Dobra, teraz tak, do naszej ciecierzycy dodałam czosnek, następnie przyciśnięty przez praskę oczywiście.
Mhm.
Yy, przypominam tylko, że to była ciecierzyca z zalewy. Yy, dodaję do tego pieprzu, troszeczkę pieprzu.
Mhm.
Dodaję do tego troszeczkę odrobinkę soli.
Trwała debata przed nagraniem tego odcinka, co zrobić z suszonymi pomidorami, które mamy zamiar tutaj dodać, bo jako że dwie, dwa domy, dwie gospodynie, to ja dodaję takie pomidory w całości i je po prostu razem blenduję, także z tego wychodzi taka masa pomidorowa z takim posmaczkiem pomidorowym.
Mhm.
A Ania mówi, że je kroi i dodaje po prostu w kosteczkę.
Ja je kroję.
Więc y, gospodynie i gospodarze po drugiej stronie zdecydujcie jak chcecie, albo po prostu raz sobie róbcie tak, raz tak, wiedzcie, że macie taką opcję.
Robimy, robimy po zosinkowemu.
Można to zrobić dwojako.
Dobra, dodałam cztery pomidory. Ile dodajesz pomidorów do takiej, do blendowania?
No zależy jak chcę. Cztery to będzie tak w sam raz. Ja bym dała jeszcze jednego.
Dobra, to dodaję.
Powiedziałaś tutaj, że jest z, z, Boże, woda z zalewy?
Tak, troszeczkę nie powiedziałam, ale już mówię.
Mm.
Na dnie miseczki miałyśmy odrobinę z wody z zalewy, dlatego, żeby to stworzyło taką troszeczkę lejącą się konsystencję, chociaż ta, to przypomina pastę, ale nie jest taka wysuszona, dzięki temu, że dodajemy wody z zalewy.
Mhm. Jasne.
Jeżeli nie macie wody z zalewy, bo nie wiem dokładnie, to możecie dodać wody.
Gotujecie sami na przykład?
I naj- najlepiej to dodać na koniec tak naprawdę.
W ogóle może sobie stać taki dzbanuszek z wodą, jasne. I to też właśnie zależy od tego, jakiej konsystencji potrzebujecie. Bo może być bardziej lejąca do nabierania, właśnie tak jak dip na słupki warzywne, a może być też taka bardziej zwięzła.
Mhm. Olej lniany to taki y, po naszemu, po naszemu dodajemy olej lniany.
Propłodnościowy dodatek.
I następnie dodamy sobie pastę tahini.
Jakie są piękne nasze. No i to jest też must have totalnie yy, humusu.
Mm.
Bez tego, bez tego absolutnie on nie smakuje tak, jak powinien.
Pas, pasta tahini.
Możecie próbować robić go samemu i prażąc sezam na patelni, ale to jest yy, wyższa szkoła jazdy, żeby on nie był gorzki. Także chyba raczej polecałabym taki
Pasta tahini to jest właśnie y, zmiksowany sezam.
uprażony wcześniej, tak.
Tak. Taka pasta wystarczy Wam na bardzo długo, także super jest sobie zainwestować w nią i ona tam jest.
Czeka sobie w szufladce na humusy wszelakie.
Czeka sobie od, na odpowiedni moment. Yy, dobra, i jeszcze sok z cytryny.
Tak, koniecznie.
Ja bym kurczę.
I ja bym tutaj nie żałowała, tak od serduszka tego soku z cytryny.
Nie będę żałowała.
Sok z cytryny? Na bogato. <laughs> Ania dzisiaj jest od bicków. Ćwiczy bicki człowiek.
Robię masę.
<laughs>
Dobra, wyciśnięta.
Śmieszne. Z tych słupków warzywnych możecie tutaj sobie nakroić co chcecie. Ja akurat pokazuję wam to dzisiaj na marchewce, na ogórku, lewą ręką, na ogórku i yy, paprykach różnych, ale tutaj może wjechać sobie jeszcze na przykład kalarepka, może być na przykład yy, takie słupki z selera naciowego. Wszystko, co, z czym macie ochotę, to sobie po prostu na chrupiąco hapsnąć.
Dobra.
Anna w międzyczasie
To odstawiamy. Teraz wjeżdża. Dobra, mamy tak. Yy, pomidorki dałam, tahini, czosnek, olej lniany, przyprawy, tak?
sól, pieprz. Super. No to jedziesz.
Wszystko jest. Jedziemy z tym koksem.
Jedziesz obserwując konsystencję, czy potrzeba jeszcze czegoś płynnego.
Jasne. Uwaga, zaczynamy.
I ja bym dodała jeszcze czerwonej papryczki, żeby było kolorowo.
Mm.
My akurat używamy dzisiaj do tego stopki miksującej. Ania się trochę musi nad tym namęczyć, ale takie humusy super wychodzą w te, też w takich blenderach kielichowych. Więc yy, nieważne jaki macie sprzęt, coś musi wam to po prostu rozdrobnić, połączyć.
Dobra, zaraz zobaczymy. Bo ja taki na przykład, takiej konsystencji, nie wiem, czy ją zobaczymy.
Nie spada z łyżki w każdym razie.
Tak, yy, ja takiej konsystencji już używam, jeżeli jem hummus na kanapki.
Tak, ja też, dokładnie tak.
A do słupków yy, dodamy troszeczkę wody, żeby łatwiej nam się nabierało.
Mhm.
Dobra, dodałyśmy troszeczkę wody, miksujemy dalej na turbo.
No już się nie mieszczą słupki, ale walczę.
Jest dobra.
Dlatego właśnie warto mieć taką jakąś płynną bazę obok siebie. Jak lubicie takie mocno wyraziste, to możecie dać więcej soku z cytryny na przykład w trakcie. A jak chcecie, żeby było bardziej neutralne, to wtedy woda albo, albo ten, ta zalewa z ciecierzycy. No myślałam, że ten. Nam wyjdzie bardziej pomidorowe, ale będzie pyszne.
No właśnie, ja też tak myślałam. I wiecie co? Tak sobie myślę jeszcze, że dodamy troszeczkę kurkumy. Skoro był pieprz, to dlaczego nie ma być kurkumy?
Jasne.
Odrobinkę. Odrobinkę dodamy. Zawsze staramy się przemycać tą kurkumę ze względu na jej działanie przeciwzapalne.
Zwłaszcza, że ma towarzystwo pieprzu, więc tym bardziej.
Właśnie, nie żałujmy. No dobra.
Ładnie, super.
Ładnie, ładnie. Mamy to.
Mamy, przekładamy.
Weźmiemy sobie troszeczkę.
I taki hummus to też jest super sprawa, jakbyście chcieli sobie przemycić różne dodatki. Możecie również polać go na przykład po górze olejem lnianym. Możecie posypać go rozdrobnionym koperkiem, kolendrą. Dodać na górę masę czarnuszki. O, w ogóle super, właśnie, czarnuszka się świetnie komponuje z hummusem. I wiemy, że niektórzy z Was nie wybierają jej jako top swoich przypraw, to spróbujcie w hummusie koniecznie.
Tak, a my tu sobie posypiemy na wierzch, co?
Za chwilkę, jasne, pewnie. Koniecznie. Ale pachnie.
Mm.
O, pięknie.
<laughs> Miskę do głowy. <laughs> Dobra, jest ładnie. Okej.
Jest super. I kropka nad i, czyli czarnuszka.
Dobra, mamy to. Kropka nad i.
Przyprawy stoją pod ręką. Można ich używać do woli.
Ulala.
Proszę bardzo. I przekąska gotowa.
Voila.
Może niekoniecznie pod tego Netflixa, ale na stół, na spotkanie ze znajomymi.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Poszerzajmy się.
Przecież to od razu.
Zobaczcie, jak to smakuje.
Trz.
Spróbuj.
Ja biorę... Co tu wybrać? Ogóreczka biorę.
Mm. Pycha. Ludzie, którzy jedzą takie białko roślinne pierwszy raz, często mówią, że Boże, nie jadłem go tyle lat, bo myślałem, że to będzie niedobre.
Mm.
Musicie spróbować. Ja uważam, że hummus to jest w ogóle świetny start. Mm, świetna baza na start, prawda? Bo on, on jest po prostu zawsze, zawsze pyszny.
Tak. Y
A jak sobie zrobicie taki sam, to pycha.
propsujemy. Mocno.
Zmykamy pałaszować. A jeszcze zanim zmy- zmykniemy pałaszować, to
A, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.
zapraszamy. Kiwam głową, bo już jem.
<laughs>